LittleBigPlanet 3. Gra ta nie miała szczególnie łatwo. Oto bowiem Sumo Digital, czyli tacy wyrobnicy robiący głównie sequele, porty i inne popierdółki, dostali od Media Molecule do rąk jedną z większych marek PlayStation i za zadanie mieli zrobić trzecią część tegoż cyklu. I mimo kilku nowych, ciekawych pomysłów, recenzenci nie przyjęli tej gry szczególnie ciepło, głównie narzekając na prostą i odbiegającą od pozostałych części kampanię. Ale czy na pewno LBP3 jest tak słabe, jak mówią? Cześć! Tu Mich22ize, oto recenzja gry LittleBigPlanet 3 w wersji na konsolę PlayStation 3. Gra wyszła także na PlayStation 4. Oto zaczyna się kolejna przygoda w świecie LBP. Nasz mały, słodki szmaciak zostaje bowiem wciągnięty w wir wydarzeń przez niejakiego Newtona, będącego żarówką. No hej. Ej, słuchaj, wiesz może kto zrobił żarówkę? Czekaj, kto? Że Edith? Co? Nie, przerywaj cię. Halo, halo, nie słyszę. A dobra, nazwijmy go Newton. Newton jednak po przetutoriarzeniu nas przez pierwszy poziom otwiera wielką złą puszkę, która uwalnia wszelkie niefajne rzeczy i zmienia pana żarówkę w głównego złego. Szok and niedowierzanie. Tak więc w celu powstrzymania Newtka Sackboy przemierzy kilka światów, spotka różne postacie, w tym trzy grywalne, i spędzi kilka godzin na skakaniu po wymyślnych platformach. I tak jak wspomniałem, głównym powodem słabego odbioru LBP3 była właśnie ta kampania. Niby na pierwszy rzut oka jest całkiem fajna. Dostajemy trzy nowe postacie grywalne. Szybkiego i skaczącego po ścianach od soka, zmieniającego rozmiar togla i latającego supa. <clears throat> To znaczy słupa. Każda z nich jest bardzo fajnie zaprojektowana i po prostu każdą się przyjemnie gra, a do tego jeszcze szmaciak dostał kilka nowych gadżetów. Piłkoport teleportujący nas, gdy trafimy piłką w odpowiednie pola, kask pozwalający nam chwytać szyny, czy kapcie z dopalaczem. I wszystko fajnie, gadżety i postacie są dobrze zaprojektowane i jest to tutaj całkiem różnorodne. Tylko problem zaczyna się w momencie, gdy zachce się nam grać w tę grę ze znajomymi. Wtedy wszystko się wali. Gra bowiem ma wiele rozwiązań, które uprzykrzają życie z drugim graczem, które głównie są winą konstrukcji poziomów. Gra bowiem w przeciwieństwie do pozostałych części serii jest mocno skryptowana. Jest tu naprawdę sporo sekwencji, gdy przed czymś uciekamy, sztywnych mechanizmów i rzeczy, które muszą być naprawdę dobrze naoliwione, żeby działały, a często drugi gracz będzie tu odpowiednikiem wkładania kija w szprychy. Bowiem z reguły te mechanizmy polegają na tym, że postać będzie dokładnie w danym miejscu przed wykonaniem przez grę sekwencji czynności.
A jednak dość trudno jest, żeby dwie postacie były w tym samym czasie, w tym samym miejscu i jakoś się nie rozsynchronizowały. Jednak jest jeszcze jedno rozwiązanie, które w porównaniu do konstrukcji poziomów dużo trudniej jest mi zrozumieć. Bowiem wspomniane wcześniej gadżety dla Sackboya aktywuje się przyciskiem R1, tym samym przyciskiem, który służy do chwytania. A w obliczu tego, że można chwytać drugiego gracza, naprawdę często zamiast użyć gadżetu, chwyta się drugą osobę i razem spada w przepaść. I w obliczu tych wad może się wydawać, że już nie ma ratunku dla kampanii LBP3, że jest to tak spartaczone, że nie opłaca się w ogóle w to grać. Tymczasem to nieprawda i jest bardzo prosty sposób, żeby kampania naprawdę zyskała, stała się bardzo przyjemna i żeby nie żałować tych kilku godzin spędzonych w Bunkum, czyli krainie, w której rozgrywa się kampania. Wystarczy bowiem grać w LittleBigPlanet 3 samemu, czyli tak jak ja grałem. Bowiem grając samemu bawiłem się naprawdę nieźle. Co prawda widziałem te powody, dla których w koopie gra się w to słabo, ale jednak w pojedynkę wszystkie te mechanizmy, gadżety czy postacie działają tak jak zaplanowane i naprawdę daje to frajdę. Tak naprawdę głównym problemem jest tutaj to, że jednak dwie poprzednie części były bardzo popularnymi grami do koopa i gdy trzecia część jest tak słaba w kilka osób, to ludzie narzekają. Natomiast wydaje mi się, że gdyby była to jakaś nowa seria, a nie już znana marka, to byłoby to dużo lepiej odebrane. Czy w takim razie przy graniu samemu kampania magicznie staje się najlepszą rzeczą na świecie, pozbawioną jakichkolwiek wad? Oczywiście, że nie, ale są to rzeczy już o dużo mniejszym znaczeniu i w zasadzie wspomnę o jednej, najbardziej irytującej wadzie. Postacie niegrywalne. Nie wiem, na ile jest to wina polskiej lokalizacji, a na ile samych projektów, ale chyba nie spotkałem się jeszcze z tak irytującymi postaciami w jakiejkolwiek grze. Ten styl wypowiedzi, charakter i okropne przerysowanie sprawiły, że wolałem słuchać niemego szmaciaka niż gadających postaci.
Nie! Niedługo bohaterowie Bunkum znowu się spotkają. Muszę zachować królewską powagę.
Nie pomaga tu fakt, że nie ma w grze praktycznie żadnych wypowiedzi tekstowych, wszystko jest mówione. I to mówione w najgorszy, irytujący, łopatologiczny sposób, jaki istnieje. W sumie to żałuję, że nie sprawdziłem angielskiej wersji językowej, ale jeśli tam jest to równie irytujące, to naprawdę szkoda. Jednak nie samą kampanią Mała Wielka Planeta żyje, bo w przeciwieństwie do kampanii zmiany w sztandarowym dla tego cyklu edytorze poziomów można zaliczyć tylko na plus. Po pierwsze, uczenie się obsługi tego edytora jest zdecydowanie lepiej zrobione, bo mamy tutaj całą osobną kampanię, Akademię Popitu, w której rozwiązujemy kolejne zagadki, ucząc się kolejnych narzędzi i przygotowując się do tworzenia poziomów. I o ile ja nie mam raczej cierpliwości, żeby zdobyć tu cokolwiek sensownego, o tyle możliwości tych narzędzi wykorzystało już całkiem sporo innych graczy.
I LBP3 wydaje mi się grą, która właśnie może trochę zyskać na tym, że się ją później ogrywa, bo po tym czasie twórcy poziomów już rozkminili dostępne narzędzia i stworzyli poziomy warte ogrania. No i wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o trzecie Little Big Planet. Jeśli planowaliście grać w LBP3 samemu, ale po pierwszych recenzjach się zniechęciliście, to naprawdę polecam wam nadrobić ten tytuł, bo grając samemu to wciąż porządna platformówka, a i poziomy stworzone przez innych graczy są bardziej rozbudowane i różnorodne niż kiedykolwiek wcześniej. Tak więc trzymajcie się. Na razie!